Prawdziwa cnota krytyki się nie boi. Nieoceniony Tomasz Wróblewski powiedział, że jeszcze nigdy w historii żadne imperium, żadne mocarstwo nie upadło od nadmiaru wolności słowa. Natomiast wszystkie tyranie, dyktatury, ciężkie dyktatury zawsze starały się ograniczać prawo do wyrażania własnych opinii, poglądów, prawo do mówienia tego, co się myśli. I to nie jest przypadek, że właśnie Unia Europejska wprowadza ustawy o mowie nienawiści, ustawy zabraniające krytyki różnych grup ideologicznych. W niedzielę mamy wybór, czy zagłosować na człowieka, który zdeklarował się jednoznacznie u Sławomira Mentzena, że podpisze ustawę o mowie nienawiści, czy na niego nie zagłosować. Musimy sobie powiedzieć jednoznacznie, Unia Europejska stała się tyranią. Tyranią, która sukcesywnie odbiera nam prawo do wyrażania opinii, poglądów. Unia Europejska, która zamyka ludzi do więzienia za to, że chcą być sobą, że chcą wierzyć w to, w co chcą wierzyć i chcą wyrażać to, co myślą. Musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcemy kandydata, który zintegruje nas z tym chorym systemem, prowadzi nas do świata Orwella, rok 84. Czy chcemy żyć w świecie myślozbrodni, czy chcemy żyć w świecie ludzi wolnych, wyrażających swoje zdanie, ludzi, którzy mają prawdziwe prawo wyboru i mają prawdziwy dostęp do informacji. Jeśli ktoś ma wątpliwości, to zastanówcie się, dlaczego ktoś właśnie wprowadza cenzurę, dlaczego ktoś chce zabronić nam wyrażania własnych poglądów. Tego typu pomysły powstają wtedy, kiedy zaczyna panować bieda, nędza, brak dostępu do podstawowych produktów, kiedy rosną ceny, kiedy rosną rachunki, kiedy władza jest zagrożona. Chce zamknąć usta ludziom. Popatrzcie na własne rachunki, popatrzcie na paragony supermarketów, ile płacicie za podstawowe produkty, zobaczcie, ile tam jest podatku, a potem zastanówcie się, czy to jest przypadek, że właśnie cenzurę, ustawę o mowie nienawiści wprowadza się właśnie teraz, w tym momencie. Weźcie pod uwagę, dlaczego unieważnia się wybory w Rumunii, dlaczego ogranicza się prawa wyborcze partii w Niemczech i we Francji. I wtedy będziecie mieli odpowiedź. I wtedy idźcie i podejmijcie mądrą i rozsądną decyzję.